Witajcie, z tej strony Sebastian, jest środa, godzina pewnie jakoś, nie wiem, koło 20 już będzie. Jesteśmy teraz w jednym z takich miejsc rekreacyjnych tutaj u nas w kompleksie i postanowiłem wybrać to miejsce, żeby pokazać Wam prasówkę. Tutaj mam gazetę wyborczą, polską gazetę sprzed tygodnia i za chwilkę użyjemy jej do porównania, może nie tyle treści, co objętości, z gazetą o nazwie Houston Chronicle, tylko że to jest wydanie niedzielne, a to jest Gazeta Wyborcza, wydanie środowe. I w tej gazecie wyborczej ona się tak prezentuje i tam jest tylko jeden dodatek, jakieś tam kulinarne wyprawy Jamie'ego. I w każdym razie to się tak prezentuje. Tam w środku nie przyglądałem się dokładnie, co tam jest, nie czytałem tego, ale jak się nie mylę, to bodajże tylko jeden dodatek tam był w środku. Dobra, odłożymy ją na bok i pokażę Wam, w jaki sposób prezentuje się tutaj lokalna gazeta. To jest, tak jak wspominałem, Houston Chronicle. <laughs> I to jest takiej grubości, zobaczcie, taka cegła. Zapłaciliśmy za to chyba 2,50, tak, dokładnie, 2,50 za to zapłaciliśmy. Tylko tak mówię, to jest wydanie niedzielne, zwykłe wydania takie w tygodniu na pewno nie są takie grube. I pokażę Wam za chwilkę, co tutaj się znajduje w środku. Więc oprócz... To jest podstawa, to jest nasza podstawa. Nie czytałem tego, przyznam Wam szczerze, że nie czytałem tej gazety, więc nie będę się wypowiadał dokładnie, co tam jest w środku. Chodzi jedynie o stwierdzenie, jakie dodatki, co oni tutaj pakują do tych gazet, jak to wygląda. A jeżeli będziecie zainteresowani, żeby którąś z tych gazet albo z dodatków, żeby przejrzeć dokładnie, wtedy inaczej ustawimy kamerę, pokażę dokładnie, powiedzmy, nie wiem, rzut z góry będzie, także jak będę obracał strony, to będziecie widzieli, co tam w środku się znajduje. Dobra, czy jest podstawa? Jedziemy dalej. Następnie mamy News Plus. Może ja będę za chwilkę to tak obracał, pokazywał na chwilkę w ten sposób będę. Chyba to jest za daleko, mi się wydaje. Bo nie wiem, czy Aguś chciałabyś to pokazywać? No może nie, dobra, nie będziemy kombinować. Okej, następnie jest News Plus. Aha, jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, jaka jest różnica w formatach. I z tego, co zauważyłem, to wszystkie gazety tutaj podobnie wyglądają. To jest gazeta wyborcza, a to jest ta amerykańska gazeta. Jak widać, jest dłuższa, ale węższa. Nieznacznie węższa, ale na pewno dłuższa. Która jest wygodniejsza w czytaniu, ciężko określić. Myślisz, że nasza, Aguś? No okej, czyli mamy News Plus. Co dalej? City and State. Ja będę tylko mówił nagłówkami, dobra? Kolejny dodatek nazywa się Business. One wszystkie tak wyglądają, takie długie są. O, i tutaj jest program telewizyjny.
<laughs> Ciekawe, ile kanałów są w stanie tutaj pokazać i jakie są faworyzowane. W każdym razie jest dodatek telewizyjny. To, co mnie najbardziej akurat cieszy, to to, że jest dodatek związany z komiksami. Ja zawsze, to była moja ulubiona część gazety, to są takie krótkie komiksy, na przykład z Dilbertem. Uważam, że nie ma nic bardziej genialnego niż Dilbert.
Mogę pokazać to bliżej.
To pokażę gdzieś. Nie ma nic bardziej genialnego niż Dilbert i fajnie, że tutaj jest właśnie cała gazeta, czyli kilka stron na to poświęconych. Następny dodatek związany z domami nazywa się Homes. I znaleźć tutaj można artykuł, tu nie ma ogłoszeń dotyczących domów, tylko są jakieś artykuły, w jaki sposób można urządzić domek, jakie są trendy. Kolejny In Motion, w ruchu, i on dotyczy motoryzacji. Z tego, co widzę tutaj, to są zwyczajnie ogłoszenia motoryzacyjne. Przy okazji można zobaczyć, za ile można samochód jaki kupić. Na przykład tutaj, nie wiem, czy wiecie, ale w Stanach Zjednoczonych najpopularniejszy samochód na chwilę obecną, najlepiej się sprzedający, to jest Toyota Corolla. Dobrze mówię? Tak, Toyota Corolla.
Nie Ford?
Mhm. Słucham?
Nie Ford?
Nie, nie, Toyota Corolla właśnie najlepiej się sprzedaje i tutaj się chwalą, że przejeżdża 34 galony, znaczy przejeżdża 34 mile na jednym galonie. I można kupić już za 15 tysięcy dolarów, podobno. Parade, The Good Farmer, <laughs> czyli jak się domyślam, dodatek dla farmerów. Aż sobie zerknę do środka. Tak, pokazują jakieś. Co to jest? Nawet nie wiem, co to jest. Wygląda jak... Ale nieważne. Nie będziemy się wczytywać teraz. Kolejny dodatek nazywa się Star. Z przodu, jak widać, golfista, a z tyłu pokazane znane osoby, które właśnie celebrują wesele, czy tam ślub. Tutaj Holiday Celebrations. Co to może być? Próbuję na szybko rozkminić. O, to jest taki dodatek, nie wiem, czy nazwać to religijny, nazwijmy to. Pokażesz, Aguś, może tak, tak tylko pierwsze te dwie strony. Nie mówię, że to jest katolicki, ponieważ nie wiem, czy to jest gazeta jakaś protestancka, czy w ogóle to nie jest rozdzielone, o jaką religię chodzi, ale jakiś tam kościelny dodatek, tak to nazwijmy. Następny dodatek nazywa się Zest. I tutaj mamy ogłoszenia dotyczące teatrów, musicali. Tak, czyli można poczytać, gdzie co grają, recenzje są sztuk.
Kolejny dodatek związany z domami. Z tym, że z tego, co tutaj widzę, to w tym dodatku już są domy na sprzedaż. Czyli można znaleźć jakieś, no tak, tutaj za $1 milion można znaleźć domy. No. Tylko nie wiem, kto z tego korzysta, dlatego że są strony internetowe, na których tych ogłoszeń jest od groma i tam jest bardzo dokładnie to wszystko opisane, każdy dom. No jest mnóstwo zdjęć, a nie tylko pojedyncze. I kolejny dodatek związany z domami. Dlaczego? Bo to się sprzedaje, tak? Są zainteresowane osoby, które wykupią sobie miejsce na taką reklamę. O kurczę, ale piękny. Za 2 miliony 750. Pokażesz, Aguś, na chwilkę to? Ten byś pokazała. Może nie wiem, czy nie za blisko masz? Okej, super. Już, już. Mhm, dziękuję. Okay. Tutaj nie jesteśmy sami. Od czasu do czasu będzie ktoś przechodził. Mam nadzieję, że nie będziemy sobie nawzajem przeszkadzać. A jak coś, Aguś, następnym razem przyniesiemy spluwę. <laughs> Zaraz będą uciekać. Do tego dodatku z domami było to dołączone. Tutaj są też ogłoszenia, ale również przedstawiony jakiś system. Światło, audio, interkom, kamera, czyli taki zintegrowany system do tego, żeby nasz dom był troszkę bardziej inteligentny niż jest na chwilę obecną. O, najciekawszy dodatek pewnie dla wielu z Was. Praca. Tak, dodatek praca. Dosyć rozbudowany z tego, co widzę. I już na pierwszej stronie, jakie ogłoszenia są na pierwszej stronie? Że poszukują inżynierów związanych z branżą naftową. Następnie healthcare, czyli opieka zdrowotna, pewnie lekarzy poszukują, ale z tego, co widzę, from X-ray to nuclear medicine. Nie, to musiałbym się wczytać, kogo dokładnie potrzebują. Jeżeli byście chcieli, to właśnie możemy zacząć od tego dodatku. Czyli jeżeli byście byli zainteresowani tym, aby pokazać, jak wygląda któraś z tych gazet, to może ta byłaby dla Was najciekawsza, jako że strona po stronie mogę Wam pokazać, kogo tutaj poszukują, jakie są najnowsze trendy, że tak powiem. I ten dodatek sobie troszkę na bok tutaj odłożę, żeby w razie czego go nie wyrzucić. I ostatni tak naprawdę z tych oficjalnych dodatków to jest oczywiście sport. I z tego, co wcześniej przeglądałem, przeważa tutaj, uwaga, piłka nożna i futbol amerykański. To, że piłka nożna tutaj tak często występuje na tych stronach, było dla mnie zaskoczeniem, ale widocznie piłka nożna staje się coraz bardziej popularna w Stanach Zjednoczonych.
Tyle, jeżeli chodzi o takie normalne czytanie, dlatego że cała reszta tutaj, tego będzie, nie wiem, jakieś pół kilo, może trochę więcej nawet, to są ogłoszenia, to są zwykły spam, reklamują się tutaj różne sklepy, od spożywczych, przez takie z artykułami sportowymi, tak tutaj Sports Academy. I oni mają po kilka stron i takie gazetki mają, jakieś pojedyncze takie ulotki. Tu jest też taka duża koperta. Tu jest koperta i tak naprawdę to jest jakaś akcja charytatywna. Można tutaj przesłać jakąś darowiznę dla bezdomnych na święta. I tu jest napisane na przykład, że przesyłając 21 dolarów pomagamy 12 osobom. Wysyłając 40 dolarów pomagamy 22 osobom i tak dalej. Można komuś kupić zwyczajnie obiad na święta. Czyli wypełniamy tutaj, wypełniamy to, wkładamy do koperty, która już jest opłacona, więc nie musimy za to płacić. Tutaj kolejne, nie wiem, czy nie będę może pokazywał tego spamu, dlatego że tego jest zbyt wiele, nie będziemy tam kogoś reklamować, ale tutaj nam się przedstawiają i małe, i duże firmy, z tego co widzę. Niektórych z nich w ogóle nie znam, inne są tutaj znane na każdym kroku, jak na przykład Randall's, najdroższy sklep spożywczy w okolicy. Jak ja tutaj czytam, ile to można zaoszczędzić, to aż mnie normalnie trzepie, dlatego że to jest bardzo drogi sklep i tam można jedynie stracić, a nie zaoszczędzić, tak?
Ile ostatnio wydając 170 dolarów zaoszczędziliśmy $1.30, tak?
Tak, bo na przykład, ale to było w czymś innym, to było w Krogerze.
W Krogerze, tak.
W Krogerze dostaje się taką kartę i niby używając tej karty, skanując ją, oszczędzamy, mamy rabaty, czyli nic tylko kupować w tym sklepie,
<laughs> $1.30. I kartę mogę pokazać. No zresztą.
nic tylko kupować w tym sklepie i dzięki tej karcie oszczędzać. Tak jak Agnieszka powiedziała, wydaliśmy 170 dolarów na zakupy i tam w takim podsumowaniu było napisane, że $1.30 oszczędziliśmy, coś koło tego.
$1.30.
Więc wielka mi oszczędność, a niektóre artykuły naprawdę drogie tam były, prawda? Tu jakieś łazienki i sypialnie. Tutaj CVS to jest pasmanteria, to się w Polsce nazywa? Coś takiego. Znaczy tu można kupić wszystko, ale przede wszystkim takie artykuły jak kosmetyki. Ach, taki dziwny sklep.
Tak, to drogeria, nie wiem, to
O, drogeria. Dokładnie, bo pasmanteria to...
<laughs> Pasmanteria.
<laughs> A mi się często takie wtopy językowe zdarzają. Przepraszam was bardzo. Drogeria, tak. Wow, to jakie kolorowe. Duże i kolorowe, więc ma branie. Można drzewka kupić. Korci nas, nie? Jakbyś kupić takie drzewko, ale prawdziwe, nie sztuczne. Ładnie by pachniało w domu, nie tylko kotami.
Ładnie pachnie.
<laughs> Darmowe telefony. Tak, darmowe. Jak ja już słyszę coś darmowe, że jest... No, dobra, nie jestem już optymistą. Office Max, jeden z naszych ulubionych sklepów. Taki naprawdę...
Komputerowo-biurowy sklep, no nie?
Dokładnie. Czerwona śliwka. Pewnie nie wiem, co to jakiś... A nieważne. Ale tutaj na przykład widzę kuponów dużo tutaj mają różnych.
No to...
No może nie tak dużo jak sądziłem, ale są tutaj kupony. Nie.
Co jeszcze tu się reklamuje? Best Buy, czyli najgorszy sklep komputerowy w Stanach Zjednoczonych, który wygląda bardzo podobnie do polskiego MediaMarkt, tak?
Media, no coś takiego.
Czy tam Saturna. To jest sklep bliźniaczy i tutaj na czym polega problem w tym Best Buy? Otóż na tym, że jeżeli jest jakiś towar wystawiony na półce, to po pierwsze jest jakieś 20% szansy, że on jest w danej chwili dostępny, czyli że mają go na stanie magazynowym, a po drugie, jak chcecie to kupić, to nie możecie wziąć z półki, tylko musicie znaleźć kogoś z obsługi, co graniczy z cudem, zagadać do niego, co znowu graniczy z cudem, ponieważ czeka do niego pewnie kolejka 120 osób i poprosić, żeby sprawdził, czy to jest dostępne, a jeżeli dostępne, to on musi pójść na magazyn, wrócić i znowu go musicie szukać. I najczęściej to wygląda tak, że nawet jak wiemy, co chcemy kupić, wchodzimy, idziemy tam, powiedzmy do, nie wiem, chcieliśmy kupić tablet, prawda?
Mhm.
Jakieś 2 godziny nam zajęło, zanim się dowiedzieliśmy, że nie ma tego tabletu, którego szukamy. A potem raz kolejne 2 godziny, zanim wyszliśmy ze sklepu z tabletem i to jeszcze nie z tym, co chcieliśmy, bo wtedy kupiliśmy tego nowego iPada, który się okazał zupełnie...
Z miesiąc jeździliśmy tam przecież, wiecznie nie było.
Kurde, dokładnie. Mieliśmy tego nowego iPada, który okazał się straszną porażką, nikomu nie polecamy, to jest naprawdę najgorszy sprzęt, jaki mieliśmy. Naprawdę tragedia i nie, jakieś 2 tygodnie...
Ale cię zhejtują znowu.
No nie szkodzi, ale chodzi o to, że jakieś 2 tygodnie potem jeździliśmy, żeby wymienić go na coś porządnego. No i na szczęście udało się na Asusa, tak? Tego Transformera wymieniliśmy i teraz jesteśmy zadowoleni, ale ten iPad to uwierzcie mi, nikomu nie polecam w każdym razie.
Mhm.
I co tu jeszcze? Ostatnia tutaj gazetka to jest z Walgreensa, to jest coś podobnego do tego CVS, czyli też drogeria. No okej, to może tyle. Tak wygląda niedzielne wydanie tej Houston Chronicles. I jeżeli jesteście zainteresowani tym, żebym tak porządnie pokazał, co się w tych gazetach znajduje, to dajcie proszę znać w komentarzach. Dlatego...
Podejrzewam, że na stronie internetowej i tak będzie tego dużo, dużo więcej.
Nie szkodzi, ale chodzi o to, żeby ludzie zobaczyli, jak wygląda wersja papierowa, dlatego że wersja elektroniczna, a papierowa to mimo wszystko są jakieś różnice.
Mm.
Z tym, że nie będę robił czegoś takiego w przyszłości jak teraz, czyli tak powierzchownie, o, walnąć, pokazać, niczego konkretnego nie pokazać. O, te komiksy też wam pokażę. <laughs> Jakbyście byli zainteresowani. Dlatego, że jestem zdania, iż lepiej pokazać na przykład taki jeden dodatek, ale dokładnie, żebyście widzieli, jakie tutaj są artykuły, aniżeli tak powierzchownie, ale zrobiłem to po to, żebyście mieli z czego wybierać. Żebym nie musiał, nie wiem, latać po sklepach i szukać jakichś tam gazet, to z tych, co teraz widzieliście, zaproponujcie, od czego zaczniemy. Czy to może być, czy może w ogóle nie jesteście zainteresowani tym, żebym to pokazywał. Tyle, nie, Aguś? No, dobra. No to zmykajcie, znaczy ja zmykam.
<laughs> Czekajcie.
<laughs> My zmykamy. <laughs> Trzymajcie się, na razie, papa, hej.